Trzecim, Rafał Rajewski na drugim i Lech Ergant na miejscu pierwszym. Proszę zobaczyć, ofic- i gorące brawa. Tutaj można. Znakomici sponsorzy. Piotruś w tej ładnej koszulce Bartka Huzarskiego, jednego z najlepszych polskich zawodowców. Akademia Bartka Huzarskiego, to ta koszulka, warto o tym powiedzieć, prowadzi szeroki zakres szkolenia, nie tylko zawodników czynnie uprawiających, uprawiających kolarstwo, ale również nabór do szkółek kolarskich. I tutaj rzeczywiście podziękowania.